Przeglądanie dokumentacji na platformie BinderLess. Aby przeglądać dokumentację, musisz posiadać aktywne konto w aplikacji i być przypisanym do projektu. Po zalogowaniu wybierz interesujący Cię projekt z rozwijanej listy po lewej stronie ekranu. Następnie kliknij na zakładkę Dokumentacja. Po przejściu do modułu dokumentacji zobaczysz kilka kluczowych elementów, które ułatwiają przeglądanie i zarządzanie plikami. Po lewej stronie znajdziesz katalog główny oraz strukturę folderów dokumentacji. Jeśli znajdujesz się w podrozdziale, jest on wyróżniony pogrubieniem. Możesz zwijać drzewko dokumentacji oraz panel boczny, aby uzyskać większy obszar pracy, szczególnie przydatny przy porównywaniu wersji plików. Wyszukiwarka pozwala znaleźć potrzebne frazy zarówno w strukturze drzewa dokumentacji, jak i wewnątrz plików. Użyj filtrów, aby zawęzić wyniki wyszukiwania do konkretnych kategorii, takich jak etap, branża, osoba składająca dokumentację czy przypisany tag. Ścieżka dostępu wskazuje Twoją bieżącą lokalizację w strukturze dokumentacji, od katalogu głównego przez foldery, aż po konkretny plik. Moduł dokumentacji pokazuje także procesy udostępniania, dając Ci wgląd w nadchodzące zmiany i ich status. W obszarze pracy znajdziesz zawartość aktualnie przeglądanego katalogu. Możesz przełączać się między widokiem listy a widokiem kafelkowym. Aby porównać różne wersje plików PDF, wybierz potrzebny Ci plik i wejdź w niego. Następnie wybierz opcję porównywania plików i przełączaj się między wersjami, aby zobaczyć wprowadzone zmiany.